Nowe warianty wirusa. Szczepionki stracą efektywność. Znak zapytania WHO, zaadaptujemy szczepionki do nowych wariantów koronawirusa. Jeżeli koronawirus będzie ewoluować tak, że nasze szczepionki zaczną tracić efektywność, będziemy mogli je zaadaptować do nowych wariantów, powiedział w środę dyrektor WHO do spraw sytuacji nadzwyczajnych Mike Ryan. Spójrzcie na grypę. Zmieniamy formułę szczepionki dwa razy w roku, dla północnej i południowej półkuli i jesteśmy w stanie to zrobić bardzo, bardzo szybko, by walczyć z dominującymi szczepami grypy, przekonywał Ryan podczas środkowego spotkania z mediami. Jeżeli koronawirus będzie ewoluować tak, że nasze szczepionki zaczną tracić efektywność, będziemy mogli je zaadaptować do nowych wariantów, i wierzę, że będziemy w stanie robić to szybko, oświadczył przedstawiciel WHO. Trwa globalna kampania szczepień przeciwko COVID-19. Według agencji Bloomberg na całym świecie zaszczepiono już ponad 71 milionów osób. Rozprzestrzenianie się nowych, bardziej zaraźliwych wariantów SARS-CoV-2, w tym wariantu brytyjskiego, południowoafrykańskiego i brazylijskiego, budzi obawy o skuteczność opracowanych już szczepionek.